Według tej doktryny muszę napisać wezwanie do zapłaty, ale nie mogę pisać prawniczym bełkotem, tylko mam napisać tak, żeby człowiek zwykły, który dostaje wezwanie, to zrozumiał. Więc zamiast napisać do tego typa: na mocy artykułu osiemset dwadzieścia osiem ustęp pierwszy kodeksu cywilnego w wyniku wbiegnięcia pana inwentarza domowego doszło do szkody, zamiast napisać coś takiego, muszę napisać: nie żarłaku, nie bębenie, co świni swojej podlaskiej nie upilnować chciał. One na drogę wbiegła dla niemu klientowi ubezpieczonemu panu naszemu. czternaście dni czekać będziem, a potem u drzwi twoich sołtys zapuka, dzieci twoje zabierze żony na krzywdę jego. Podpisano Zakład Ubezpieczeń Bożych, Akuratnych, Sprawiedliwych. I słuchajcie, moi drodzy, my po tygodniu dostajemy odpowiedź. Przychodzi odpowiedź, taka ubłocona kartka, ewidentnie napisana na maszynie, i tam stoi: złodzieje, bandyty, mecenasy warszawskie, żadnych pieniędzy nie powąchacie. Poza tym pan mój nie umie czytać. Następne pismo wyślijcie na mnie, podpisano świnia. Taka to była praca.
Jeżeli chcesz zobaczyć całość, odwiedź mój kanał na YouTubie Marcin Chmiel Stand Up.